Drodzy fani Pojedynku Smaku, jesteśmy w kolejnym etapie. Popatrzcie na te koperty. W nich kryją się uczestnicy. Zobaczcie, kto z kim zmierzy się w półfinale Pojedynku Smaku. Do kolejnego etapu przechodzi. Teraz pora na rywala. Zobaczymy. Mamy już wszystkich uczestników. Zobaczcie pary półfinałowe. Nie możecie się doczekać kolejnego etapu? Ja też. Wchodźcie i zobaczcie, jak powstają potrawy oparte na tradycyjnych polskich produktach Duda, nasze polskie. Głosujcie na najlepszą regionalną potrawę. Wchodźcie na stronę pojedynek smaku kropka p l i bawcie się smacznie.